Halo, halo moi drodzy, chwilę się nie widzieliśmy. No miałem, kurczę, dość taki intensywny tydzień, także nie było czasu na gierkę, nie było czasu na przedstawianie wam nowości w odcinkach. Ten massnews też troszeczkę będzie opóźniony, ale postaram się wam przybliżyć, co wydarzyło się w ubiegłym tygodniu w świecie Solisium. Taką pierwszą informacją, taką powiedzmy dość budującą, jest fakt, że N C Soft w dalszym ciągu usuwa wszystkie plagi botów. Zdecydowana jest poprawa w mojej ocenie, zresztą z ziomkami, z którymi rozmawiam też. Na tych wysokopoziomowych lokacjach podczas wykonywania eventów już no, ciężko jest tak naprawdę dojrzeć jakiegoś takiego bota. No, przynajmniej nie jest to na taką skalę, jak było wcześniej, gdzie tych po prostu botersków, boterskich ścierw była cała masa, całe plagi, aż praktycznie tym użytkownikom ze słabszymi sprzętami aż zarywało po prostu grafika, tak to wyglądało. Teraz jest zdecydowanie lepiej. W ubiegłym tygodniu do gierki wleciał również nowy Battle Pass. Nie ma tam czegoś, co zachęciłoby mnie mocno do tego właśnie, żeby go zakupić, ale mamy również nowe bronie. Bronie już wyglądają zdecydowanie lepiej. Za chwilkę pokażę Wam jedno i drugie. No, wszystkie brońki są po standardowych cenach, sześćset ludzków wystarczy, że tak powiem, wyłożyć. Już sobie tutaj wlatujemy. Szybko przełączamy, cyk. Nowy Battle Pass. Jak widzicie, no w dalszym ciągu nie ma tutaj jakichś nadzwyczajnych przedmiotów. To jest jakaś książeczka, której tłumaczenie, którego tłumaczenia nie znam, pewnie to są te skillbooki nowe albo coś innego, zaraz zobaczymy. Albo kiedyś tam zobaczymy, może tak. Kostium, no ten już nie jest tak ciekawy jak ten wcześniejszy. Co do broni, o których wspominałem, tutaj już pokazujemy prezentację wszystkich. Mieczyk bardzo ładny. Łuk też. No te są na pewno lepsze niż były te poprzednie. Te takim z charakterem powiedzmy ogniowym. Stafik wygląda ładnie, dodgerki też. Także na pewno takie osobniki, które lubią takie pieszczotliwe powiedzmy detale, się odnajdą. No różdżka też jest bardzo ładna. sześćset luców to jeszcze nie jest taka jakaś przepaść duża, której by się nie dało pokonać. Tarcza i miecz też bardzo ładna, jak widzicie. I kusze. Także no nie jest drogo, sześćset lucentów, dostajemy to personalnie. Szkoda niestety, że nie ma tych skinów po prostu na nasze całe konto, tylko albo nawet na wszystkie postacie na jednym serwerze, tylko to jest po prostu dla jednej postaci przypisane. Ale tak czy inaczej wygląda to bardzo ładnie i nie jest takie jeszcze drogie, bo sześćset ludzków to jesteśmy w stanie w ciągu kilku dni sobie uskładać.
Teraz przyszedł czas na kolejny smaczek. Na wtorek przyszły jest zapowiedziana kolejna, mam nadzieję, konferencja prasowa, bo jest tutaj mowa o live'ie, z której dowiemy się na pewno całą kolejną masę, masę nowości. Będziemy na pewno informowani o tym, co twórcy nadal będą do gry wdrożać, jakie będą nowe systemy, jak będzie pewnie wyglądała cała zawartość przyszła P V E, P V P. I mam nadzieję, taką skromną, ukrytą, że poznamy w końcu jakieś szczegóły na temat premiery Throne and Liberty właśnie na zachodzie, na naszej Europie. W czwartek jestem na pewno w pracy, ale tak czy inaczej obejrzę powtórkę tego, tej transmisji i na sto procent wjedzie odcinek poświęcony właśnie stricte wyłącznie tej transmisji, tego wszystkiego, co tam zostało powiedziane. Na pewno będzie mnie czekała ciężka robota, bo wydaje mi się, że tak jak to miało miejsce w styczniu, zostaniemy zalani po prostu informacjami, wizjami devów, dowiemy się czego, czegoś nowego. O, tu się spodziewam naprawdę lawiny potężnych, ciekawych informacji na temat tego, z czym będziemy się borykać na co dzień w świecie Solisium. Także super sprawa, bardzo ciekawa informacja tamtego tygodnia, jedna z dwóch, powiedzmy, takich najbardziej ciekawych. I teraz przechodzimy do następnej rzeczy. A następną rzeczą był wprowadzony oczywiście standardowo już podczas maintenance'u nowy update'cik. Nie było tam kolosalnych zmian, dlatego też postanowiłem to mówić dzisiaj, bo szkoda było tworzyć odcinka, a tak jak mówiłem na początku materiału, mój, powiedzmy, ubiegły tydzień również był dość mocno intensywny pod znakiem mojej obrony pracy inżynierskiej, no, która się tam notabene obroniła dzięki, <laughs> dzięki różnym, powiedzmy, czynnikom. Także wracając do tematu głównego, zmianom uległy w końcu Mystic Globy, leciało tam niesamowite barachło, teraz możemy dostać fajne, fajne rzeczy, między innymi, między innymi właśnie Growstone'y. Co tutaj takie ważne, no zmieniła się ilość wymaganych y, y, kontrakt coinów na zakup tych właśnie y, kluczy do Mystic Globów y, z trzech do piętnastu. No jest to dużo. Ja tego nakupiłem naprawdę sporo, także mam zapas, tylko że nie mogłem tego namagazynować, bo jak wiecie, ma to, te klucze mają swoją przydatność, jest to siedem dni. Jakieś drobne zmiany w dungeonach, zmiany w siege'u, był lekutki rebalansik, pewne skille zostały naprawione, Wiadomo, kodeks został tam przetłumaczony troszeczkę lepiej, pewne niedogodności, takie jak na przykład gdzieś około trzydziestego poziomu, bo nawet tworzyłem postać na Asocie, był problem z golemem, dało się go jedynie pokonać w sposób taki nie do końca zgodny z <laughs> prawem, powiedzmy. Trzeba było troszeczkę przybugować, trochę przy interfejsie pozmieniano, no i wprowadzono tego Battle Passa i te wcześniej wspomniane przeze mnie skiny. Także no, zawartość dodana w ubiegłym tygodniu do gry była chyba najmniej obszerna, patrząc na wcześniejsze tygodnie, no ale też się nie ma co dziwić, no nie, nie da się w nieskończoność po prostu y, szlifować tego diamentu, mamy już taki powiedzmy w miarę jaki taki brylancik, tak więc to by było tyle, jeżeli chodzi o właśnie ten patch. Teraz czas na informację, myślę, że już ostatnią, taką najbardziej znaczącą cokolwiek w ubiegłym tygodniu. Portal Throne and Liberty Online poinformował nas o tym, że Amazon dołożył nowy database do swojego klienta, znaczy klient jeszcze nie istnieje, bo tak naprawdę nie możemy nic pobrać. Chodzi o dodanie database'u pod beta testy. No, nie wydaje mi się, żeby to coś mogło przyspieszyć premierę na Europie. Miejmy nadzieję, że lada moment dostaniemy jakąś informację, bo poza tym portalem i poza różnymi innymi portalami, które pisały o tej śmiesznej zmianie, powiedzmy, tego database'u, nie mamy żadnych wieści na temat jakiejkolwiek daty, nawet przybliżonej właśnie tych C B T, które zostały nam obiecane na pierwszy kwartał. Jak już sami wiecie, mamy marzec, czyli ostatni miesiąc kwartału. No, zobaczymy, czy, czy uda się wystartować z C B T na Europie. Liczymy na to wszyscy. Zobaczymy wtedy, co tak naprawdę będzie dodane, co z tymi wszystkimi rzeczami związanymi z monetyzacją, czy ludzki pozostaną jednak, czy nie, bo tak naprawdę poza tą konferencją prasową i listem numer bodajże siedem, no mamy podstawy do tego, żeby twierdzić, że jeżeli chodzi o monetyzację, ludzki i cała reszta po prostu wszystkich mechanik pozostanie jeden do jednego. Na stronie Amazonu oczywiście nadal jest milczenie. Tutaj mamy na tym, na tym, na tym, w tym newsie zawartość taką w postaci trailera. Żeby was tu nie zmyliło, ten trailer jest sprzed ośmiu miesięcy, więc nic nowego nie zostało stworzonego dla nas, osób grających, które będą grały w przyszłości na Europie pod szyldem Amazonu. No zobaczymy, co przyniesie czas. Jak coś się oczywiście pojawi, to na pewno na moim kanale zostaniecie o tym niezwłocznie poinformowani. Tak więc, no, to by była ostatnia informacja.
Tak jak widzicie, moi drodzy, teraz przyszedł czas w sumie na podsumowanie. No, ten ubiegły tydzień troszeczkę napawa nas takim lekkim powiewem optymizmu. Coś tam zostało ze strony Amazonu w końcu delikatnie ruszone, powiedzmy, naprzód, jeżeli chodzi o te C B T. Miejmy nadzieję, że ten tydzień upłynie z posiadaniem przez nas jakichkolwiek informacji, nawet no, no dlaczego Amazon nie napisze jednego jakiegoś newsa, że pracują, że będzie to, nie wiem, opóźnione, będzie przyspieszone, będzie w terminie, nie będzie w terminie. No liczymy na to. Troszeczkę można powiedzieć, że nie jesteśmy szanowani przez tego dużego producenta, dużego wydawcę. No miejmy wszyscy nadzieję, że troszeczkę to wszystko przyspieszy. Jak widzicie, gierka się nadal zmienia. Już tak samo jest zapowiedziany, ale to nie będę o tym mówił teraz, tylko odniosę się do tego pewnie może nawet jutro, bo będzie na pewno nowy patch note i nowa, nowa zawartość dodana standardowo przy maintenance w środę. Będzie możliwy transfer naszych postaci. Nie będę o tym mówił szczegółowiej, na pewno troszeczkę to pomoże i troszeczkę też zaszkodzi. Na pewno gracze najbardziej aktywni polecą wszyscy na Asotę. Też tam zacząłem tworzyć postać, ale przez Last Epocha, którego no, pod powiedzmy namową moich ziomeczków z Discorda sobie pobrałem, ogrywam teraz, no mega fajna gra, przyjemna, ale to nie jest, <laughs> nie chcę tutaj mieszać na moim kanale jakimiś nowymi tytułami, bo tutaj wszyscy czekamy na tą premierę w Europie Throne and Liberty. Tak więc no, na dzisiaj to koniec, sorry za lekkie opóźnienie, ale tak jak mówiłem, no niestety mamy <laughs> alibi w postaci tych wielu innych rzeczy, które musiałem wykonać w tamtym tygodniu. Dużo rzeczy musiałem na ostatnią chwilę dopiąć, wszystko się udało na szczęście. Tak więc zapraszam w dalszym ciągu na naszego Discorda, zapraszam do polemizacji na temat tego wszystkiego, co dzisiaj powiedziałem pod, tutaj w sekcji komentarzy pod filmem. Także trzymajcie się ciepło, życzę Wam udanego tygodnia. Czekamy na nowe wieści. Także pozdrawiam, trzymajcie się, bye.